Dobrze się zaczyna, co?
Proszę?
Dobrze się zaczyna.
Idę go trochę podgrzać, bo zimno, zmarzł.
Nie zawodzi. A tu ładujemy. Gotowi. Jedna przyczepa i druga przyczepa. Czyli jak widzicie, świętujemy dzisiaj. Odbiór buraka. Zdarzało się w święta, zdarzało się w Sylwestra. No a dzisiaj 6 też się przydarzyło. Jeszcze ani urodziny, także świętujemy odbiór buraka cukrowego dzisiaj. Tankujemy i plan na dzisiaj jest taki. Jedziemy zabierać opony. Odkrywamy część pryzm, nie całość, bo patrząc na przymrozki to jakbyśmy całość odkryli, to by jeszcze noc przeczekało. No to może się okazać, że żeby tak przymarzło, żebyśmy tego nie zabrali. A w naszej okolicy, z tego co widziałem, prognozowo przyszły tydzień minus 18 stopni, także fajna zima się zaczyna.
Więc tak w skrócie, co u nas słychać, powiedział Grzesiek. Dzisiaj teoretycznie świętujemy moje 35. Urodziny, ale Grzeniu w polu. No niestety, mamy pecha z tym burakiem cukrowym, a raczej z odbiorem. Sylwester, wszystkie święta możliwe, no i dzisiaj też. No ale tak czy inaczej myślę, że po południu znajdziemy chwilę dla siebie, a ja już trochę prezentów zgarnęłam dzisiaj i wczoraj. Akurat teraz ładują dosłownie przy naszym domu. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tam w oddali ropa, ciężarówki się ustawiają i po kolei podjeżdżają, później jadą do cukrowni.